Dzień dobry, dzień dobry. Śnieg u nas, aż nie wierzę. Rano jak zobaczyłam na oknie dachowym, sobie myślę, oho, nie patrzyłam na pogodę, nie spodziewałam się. Ale dzieciaki by się ucieszyły, jakby na feriach trochę śniegu było, bo u nas ferie zaczynają się od soboty. Ja od rana u fryzjera i tak pewnie tutaj będę gdzieś do jedenastej, dwunastej. Nie wiem, ile nam zejdzie dzisiaj. Myślę, że włosów nie będziemy farbować. Zostawiam ten kolor, który mam. Zresztą ja bardzo rzadko farbuję włosy. A co będziemy robić? Na pewno zdejmować moje przedłużone, zagęszczone włosy i przyczepiać je wyżej, bliżej skóry głowy. Planujemy wyjazd w ciepełko i nie chciałam zostawiać takich, one jeszcze by normalnie trochę wytrzymały, myślę, że z dwa tygodnie, ale bałam się, że może będą się plątać. Jednak o takie przedłużone czy zagęszczone włosy e, trzeba e, dbać i pamiętać o nich, żeby nie przesadzić e, z tą długością odrostu. I zawsze jak tutaj przychodzę właśnie na zdjęcie i podciągnięcie włosów, to też robię sobie peeling głowy, żeby tak porządnie ją odświeżyć. Naprawdę efekt wtedy jest super i on się utrzymuje przez kilka tygodni. Polecam Wam sobie czasami zrobić właśnie peeling głowy. Tak szybko, a ja już pod domem, brudna szyba. jedenasta piętnaście. Mało tego, ja jeszcze zakupy spożywcze zrobiłam. W tle szumi czajnik, mam ochotę na kawę. Tutaj nastawiłam ziemniaczki dla dzieci i dla mnie. Sałata z kolei będzie dla wszystkich i zrobię do tego kurczaka. Filety z kurczaka tak sobie ponacinałam i na zmianę mozzarella, pomidor przyprawiłam. Zobaczymy. Myślę, że będzie dobre. Chyba.